I po raz kolejny witam Państwa serdecznie i amerykański sen jak zwykle się spełnia. Drodzy Państwo, dzisiaj H dwa Hamerek, czy to mały suwik, czy to duży dzipek, to zaraz się dowiemy i zaraz się wszystko okaże. Drodzy Państwo, mamy tutaj prawdziwego kozaka, mamy tu prawdziwego Hummera na pełnej bujance. Auto, jak widać, jest zwarte i gotowe do jazdy, tu wszystko jest dopięte na ostatni guzik. dwa tysiące szósty rocznik, sześć zero, V osiem, trzysta pięćdziesiąt kunia seryjnie. Ale tu jest dodany jakiś taki kompresor, czy jakaś taka turbina, czy taki, nie wiem, coś takiego, co dało mu mocy sto pięćdziesiąt koni. Wiara tak godo. Bo gdzie to sprawdzić takiego Hummera? Na kierunki, na jaką hamownię? Kurwa mać, nie da się. Ale przed główną prezentacją mam dla Państwa niesamowitą informację. Dzisiaj wyjeżdżamy z quizem, z konkursem. Można wygrać superowe nagrody. I już, drodzy Państwo, zapraszam na bok tego samochodu. Dowiedzieć się, co można dzisiaj wygrać po zakupie tego wypasa, bo jest na sprzedaż. I też będzie prezent dodany w prezencie, jak ktoś kupi tego kozaka. I już po tozę już daję. Te superowe nagrody, które zaraz, zaraz Państwu pokażę. Więc tak, nasz największy widz, fan, oglądacz, słuchacz, chce z nami od początku, za darmo dostanie prezent, który może sobie wybrać. Natomiast drugi prezent to ja od Przema Znawcy daję gratisowo do tego Hummera po kupnie. I teraz... Łaha! Podejdź z tą kamerą, kurwa, gdzie idziesz, bo nie będzie widać. Drodzy Państwo, powiem tak, prezenty są naprawdę zacne. Więc tak, dwie kłódki można wygrać, jedna używana w chuj, druga prawie nówka. Mój prywatny kubek wyszczerbiony, troszkę ujebany od herbaty, trzeba, proszę Państwa, tutaj umyć. Pojemniczek do kawy, do cukru, do mąki, nie wiem, do kurwa oregano, do czego chcecie. Taśma dwustronna! I to są te wypasione prezenty w dzisiejszym odcinku. Ale skupmy się teraz na samochodzie. Zapraszam na tą piękną prezentację tego kozaka.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, make it groove. Welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, Make it welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, make it welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove.
Chromu tyle, że ja pierdolę. Koła wielkie, już przeczytam ile mają cali, już przeczytam ile mają cali. Siedemnastki. A opona taka kluska szmata. Dobrze. Lustereczko wszędzie, powiedz przecie, kto jest największym kozakiem na świecie. Ty, Przemo Znawca. H dwa wielka, nie jest to H jeden, jest to H dwa, już to powtarzałem. Fajnie to wygląda, kwadratowe, spalanie w chuj wielkie, małe szyby. Przecież tym samochodem nie boimy się wjechać nigdzie, nie boimy się kurwa najechać na coś innego i nie boimy się krawężników i gówien. Zobaczcie z tyłu to koło, panie. Kurwa. Czekaj, czekaj, jak to się otwiera? Aha, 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 dobra, wszystko wiem. Jak ja chciałem otworzyć tego, jak jest koło? Co za debil. O, o, nie, ja umiałem, tylko się z wami droczyłem. Z tyłu bagażnik. Wielki hamerowaty. Zamykamy. Uhu. Auto jest z firmy American Center. Jeszcze raz. American Classic Center! God damn it! I jest tutaj pan na motorze i to... To jest dopiero ogień, dobrze. Jestem do góry. Ole jest wielki. I taki to Hummer, takie testy, kurwa mać! Żebym se giry nie złamał jak, jak skoczę. Ły, o. Takie prezentacje tylko u mnie. A kurwa silnik maska, chodź tu. Uj, kurwa. Klapa mnie. Chodzę, będę opowiadał o samochodzie, tak. Silnik V osiem sześć zero na wypasie, tak? Na pełnej bujance. Co można powiedzieć? Można se majstrować oleje, gówna wymieniać, łapki se przyczepnym zrobić. Takie same, nie do zajechania. No ale wycieraczki są jak Tico. To mnie kurwa zabiło. Ale nieważne. Jedziemy tym kozakiem na rundę. Jedziemy nim wszędzie. Ławki, tory, dziury, gówna, pierdoły, wysepki. Jedziemy. O!
Auto jest ogromne! <laughs> Monitorek, dwa tysiące szósty rok, to jest Hummer, tak? I nieważne jakie to jest wyposażenie, wiadomo, że ma klimatyzację, elektryczne szyby, bo oni zawsze byli przynajmniej pięćdziesiąt lat, tak? Oni już w siedemdziesiątych latach mieli wszystko w prądzie, więc tu jest wszystko w prądzie. Wszystko w prądzie tu jest. I w automacie, odpalam go. Gdzie są kluczyki? Muszę go odpalić, muszę go odpalić teraz. O kurwa! Test tłumików! Nagłośnienie, kurwa, Bose! I moje nagłośnienie z ryja Przemoznawca. I tutaj zobaczcie ten kompresor. Ale kozak! Wlew paliwa, klakson gówna, metaliczny kolor, koło zapasowe! Jedziemy. Dobra, jedziemy, bo się zagotuje zaro na jałowym. Jedziemy. O kurwa, pięknie to zrobił! Pan na motorze B M W! Brawa dla niego! Ależ on to zrobił! Mam nadzieję, że mój najlepszy kamerzysta na świecie, że on to nagrał! Nie dał dupy w krzokach! Już zaciskam pięści, już klaszczę! Ale skupmy się na Hummerze! Ale znowu B M W przejechało i znowu obstrałem się kiszką buraczaną! Ale tak już jestem kiszkowany, to już się stało łygi wody! I zapraszam Państwa na dalszą część reportażu. Kompresor nadaje mu takiego dź-, Psy.
Znowu psy, kurwa. Dziwne czasy.
Jedziemy. Kompresor nadaje mu takiego tutaj dźwięku, że moje sranie w banie to jest nic. Ten dźwięk jest najlepszy. I oni nas biorą! I oni nas biorą! I oni nas patrzą! Nagrywamy. Miejsce z tyłu dla pasażera. Mój kumpel Maraz jest z tyłu. Schował się! Nieważne, ale jest! Uwierzcie. Tutaj do zmiany biegów, daj kamerą na to, nie? To ja się czuję, jakbym płynął jakimś wielkim statkiem albo samolotem leciał. Nie będę mówił nazwa na T. Ale jedzie się naprawdę bezpiecznie, jedzie się naprawdę bezpiecznie. Jedzie przed nami bus i wydaje się, jakby to była miniaturka. My to mamy kozaka dopiero tu. Fajnie to wszystko w prądzie, tak? Tu jest wszystko w prądzie. I za to chwała Amerykanom, tak? Tu jest wszystko w prądzie. Niczym się nie interesujemy. Interesujemy się tym, żeby w baku była zupa. Bo poli niewiele. W mieście. Słuchajcie, to jest niesamowite. osiem i pół litra spalanie w mieście. Przysięgam. Na trasie sześć i pół.
I nie mogło zabraknąć u nas testu pizdy! <laughs> Ale tym to się czujemy bezpiecznie, wiemy, że zawsze pod każdym przejedziemy. Nie boimy się niczego. Hammerite! U mnie w programie. A my jeszcze do teraz nie wiemy, gdzie on jest produkowany, czy to jest aby na pewno auto z Ameryki. Wiadomo! Jak mogliście zwątpić, że nie wiem? No powiem wam, że robi robotę! Układ precyzyjny wcale nie jest. To jest amerykańskie auto. Leci, leci. Leci! Tak! I znowu brawa! Dziękujemy właścicielowi tego motoru za postawienie go tak na tylnie koło. Każdy by tak chciał mieć. I dziękujemy właścicielowi, co udostępnił nam tego Hummera, że pozwolił nam spełnić chociaż trochę tego amerykańskiego snu. Chciałbym tym Hummerem jeździć po bezdrożach amerykańskich. Kalifornia, New York, Oklahoma, Karolina Północna i Dakota! I Utah! Cześć pizdy! Może to jest Hummer, wszystkie napędy, reduktory, górka z górki, piach, woda. To wszystko jest, tak? To jest logiczne! Przecież jak zagadałem wzdłuż, to jest S U V, to jest wielki, potężny Jeep. To nie jest S U V, kurwa, on zżera suwę, on zżera je. Nie teraz wyszło, jak na taką kabarynę wielką, tak? pięćset konia, dwieście kurwa tony wagi, dwadzieścia siedem litrów. To naprawdę nie jest dużo. Na gazie to spoli dwadzieścia. To jak za darmo, to jak dychetiko. <laughs> Drodzy Państwo, dziękujemy tej wspaniałej firmie za udostępnienie tego kozaka. American Classic Center Poznań. To oni go mają na sprzedaż, a ja go rekomenduję. Czyli wiadomo, że jest igła. <laughs> Igła. Taka igła. Nówka. Wysiadam i mówię tak. Amerykański sen właśnie teraz się spełnił. Dziękuję Classic za udostępnienie takiego wypasa, że dam się z Państwem. Nara! Wszystko jest, dodatki takie, bryła kwadratowa, piękna, wszędzie Hummer, wszędzie Hummer, wszędzie Hummer. Ale brakuje jednej opcji. Bardzo się zawiodłem. Schodów do wchodzenia. Bo jak ktoś jest drewno, to nie wejdzie.
O, przepraszam, ale no to z wysiłku, to z wysiłku. Pięknie, to jest właśnie to. Amerykańską motoryzację właśnie się kocha, za to spartaństwo, za tą pozycję za kierownicą. Tu nie ma być fajnie, tu nie ma być sportowa. Sportowa, sportowo. Tu ma być amerykańsko i hamerowo. Zobaczcie te drzwi, te grube, wszystko prąd, wszystko prąd, wszystko prąd. Ale już godałem, wszystko prąd. Ta. Yy, lampka yy, biało-czerwona. Żegnamy się z Państwem, ciao. Do widzenia.